Gmina Bochnia jest organizatorem wielu ciekawych koncertów. Na stałe w kalendarz imprez wpisuje się organizowana w Proszówkach Słoneczna Rock Autostrada, przyciągająca fanów i zespoły muzyki rockowej z całej Polski.
A życie poszło tak, dziś na zimę
Zgoła odmienny rodzaj muzyki towarzyszy corocznemu obrzędowi wianków świętojańskich. W tej wielkiej plenerowej imprezie organizowanej w Siedlcu uczestniczą znani i lubiani wykonawcy, a jest to chyba jedno z niewielu miejsc w Małopolsce, gdzie zobaczyć można jeszcze tak zwane robaczki świętojańskie. Jest to również dobra okazja do prezentacji dorobku artystycznego gminnych zespołów i wykonawców. Do nich z pewnością należy zespół pieśni i tańca Siedlecanie, który oklaskiwany jest nie tylko w kraju, ale również poza jego granicami. Powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Liczy siedemdziesiąt osób. Tworzą go trzy grupy taneczne, dwie dziecięce, jedna młodzieżowa oraz kapela. Zespołem od lat kieruje Danuta Niemiec. Wizytówką gminy jest też Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Baczkowa, którą prowadzi Radosław Brydniak. Zespół koncertuje i zbiera nagrody poza granicami kraju, ale przede wszystkim uświetnia większość uroczystości państwowych i kościelnych.
Tym razem młodzi muzycy uczestniczyli we mszy świętej, dziękując Bogu za zebrane przez rolników plony. W gminie Bochnia wypoczywać można przez cały rok. Latem w malowniczo położonym gospodarstwie rybnym w Nieprześni, natomiast zimą w Woli Nieszkowskiej, gdzie znajduje się wyciąg narciarski i schronisko dysponujące miejscami noclegowymi, własną kuchnią, salą kominkową oraz świetlicą. Stok narciarski o długości około pięciuset metrów jest oświetlony i sztucznie naśnieżany. Bez względu na porę roku wypoczywać można w Proszówkach, a zapewnia to kompleks szkolno-sportowy, w skład którego wchodzi kryta pływalnia.
Jest to jeden z nielicznych w kraju obiektów, które ogrzewane są kolektorami słonecznymi i pompami ciepła. Uzyskaliśmy pieniądze na ten cel z Unii Europejskiej. Oprócz funkcji dydaktycznej i sportowej, pływalnia jest świetnym magnesem przyciągającym turystów, mieszkańców sąsiednich gmin, a nawet województw.
Jest to obiekt bardzo nowoczesny. Basen sportowy o wymiarach dwadzieścia pięć na dwanaście i pół metra posiada certyfikat Polskiego Związku Pływackiego do organizowania zawodów pływackich. Zróżnicowana głębokość pozwala na prowadzenie nauki pływania oraz zapewnia bezpieczeństwo wszystkim użytkownikom. Basen rekreacyjny wyposażony jest w bicze wodne, które umożliwiają dobrą zabawę i relaks. Jacuzzi napełniane jest bocheńską solanką jodowo-bromową ze złoża w Łapczycy.
Kąpiele solankowe w sposób istotny przyspieszają wiele zabiegów rehabilitacyjnych. Lekarze wielu specjalności zalecają swoim pacjentom tego typu zabiegi.
Dodatkową atrakcję stanowi czterdziestometrowa zjeżdżalnia ciesząca się olbrzymim zainteresowaniem. Uzupełnieniem całości jest chętnie odwiedzana kawiarnia. Zaplecze hotelowe krytej pływalni pozwala gościć tu wycieczki oraz organizować tak zwane zielone szkoły. Tym razem przebywała tu orkiestra z Włoch, która zwiedzała okolice i przygotowywała się do koncertów.
Tak to już jest, że czasem lepiej znamy miejsca położone gdzieś daleko poza granicami kraju, a niewiele wiemy o własnych pamiątkach przeszłości. Warto więc może poznać je na nowo w trakcie wycieczki czy też zwyczajnego spaceru. Warto zatrzymać się w gminie Bochnia. Zatrzymać się nie tylko na chwilę.